Alarmujące objawy wykorzystania seksualnego u dziecka. Zapraszam. Kochani, zanim przejdziemy do tematu, chciałabym Was zaprosić tylko na mojego Instagrama, gdzie właściwie codziennie zamieszczam motywujące treści, które pomogą Wam w rozwoju osobistym i w utrzymaniu dobrych relacji o dużej wartości, mam nadzieję, edukacyjnej. Zapraszam. A teraz do dzieła. Kochani, dzisiaj bardzo trudny temat. Długo zbierałam się do tego, żeby go nagrać, ale ponieważ teraz jestem na studiach na psychotraumatologii, to mówimy o różnych zjawiskach związanych z traumą. I ostatnio to, co przewija się ciągle i ciągle i ciągle, to jest właśnie wykorzystanie seksualne najmłodszych. A ponieważ na studiach mamy, no jest dosyć dużo osób, 60 parę osób i mamy tam i prokuratorów, i sędziów, i osoby z pomocy społecznej, tak naprawdę z całego świata, bo Polacy teraz, wiecie, są na całym świecie, to skala tego zjawiska jest po prostu naprawdę bardzo duża. I to zmotywowało mnie do tego, żeby nagrać taki merytoryczny, informacyjny materiał dla Was. Dodam, że to są bardzo trudne treści, ale z drugiej strony myślę, że przegapienie czegoś takiego byłoby jeszcze trudniejsze i radzenie sobie potem z konsekwencjami wykorzystania seksualnego naszego dziecka jest dużo większym bólem niż to, że po prostu trzeba te treści, że tak powiem, trochę poznać, wchłonąć i jakby psychicznie się z nimi oswoić. Więc ja dzisiaj Wam podam parę rzeczy, które ostatnio słyszałam na wykładach, a mieliśmy no, wielogodzinne tutaj omawianie różnych rzeczy. To będzie oczywiście wiedza w pigułce, ja nie mówię, że to jest całkowicie wyczerpujące, ale gdybym dzisiaj była rodzicem małego dziecka, to chciałabym wiedzieć te wszystkie rzeczy, gdyż po prostu to pomogłoby mi uniknąć różnych niepotrzebnych sytuacji. Edukacja jest siłą w każdej ze sfer życia. To jest zbyt ważna sfera i dzieci, które są poddane no, takiemu, wiecie, wykorzystaniu seksualnemu, naprawdę przechodzą bardzo traumatyczne wydarzenia. Tym bardziej warto wiedzieć, tym bardziej warto mieć otwarte oczy i tym bardziej lepiej jest pewne rzeczy wychwycić, tak że tak powiem, na początku, w tym warto używać swojej własnej intuicji, myślę, dla wielu rodziców, gdyż konsekwencje są potem niewspółmierne. Bardzo długo dzieci się terapeutyzuje z takich przeżyć. Niektórzy ludzie w ogóle sobie de facto nigdy z nimi nie radzą. I teraz tak, Symptomy dziecka krzywdzonego o wykorzystanie seksualne to oczywiście oprócz fizycznych symptomów, czyli zaczerwienienia w miejscach intymnych, w okolicach u dziewczynek sromu, w okolicach waginy, w okolicach odbytu, u chłopców też, w takich miejscach, tak? To są takie rzeczy dosyć oczywiste. Poza tym, gdy widzimy jakąś znaczącą zmianę w zachowaniu dziecka, które boi się na przykład chodzić w jakieś miejsca, czyli na przykład gdy mamy rozwiedzionych rodziców, taki przykład opowiadała nam pani profesor, to dziecko wraca od taty i mówi, że ono nie chce tam więcej chodzić, nie? Albo wraca od mamy. Były też takie sytuacje, że mama miała partnera, nie była świadoma, że partner wykorzystuje dziecko, jak dziecko jest u niej, bo dziecko było pod opieką ojca bardziej, w ten tak zasadniczy sposób, nie? Więc tutaj każda taka gwałtowna zmiana i taka lękliwość od razu powinna prowadzić do tego, że my zaczynamy z dzieckiem na ten temat rozmawiać. Oczywiście, wiecie, z dziećmi bardzo często jest trudno porozmawiać, bo dzieciom jest trudno powiedzieć, co jest normą, a co nie jest normą, zwłaszcza że ludzie, którzy wykorzystują dzieci seksualnie, bardzo często mówią im, że to jest normalne. Że to jest normalne, że dziewczynka sypia z tatusiem i pełni rolę żony, nie? Rozumiecie, o co chodzi, nie? Że to jest normalne, że wszystkie dziewczynki tak mają, że to jest przecież nic takiego, zwłaszcza w przypadku jedynaków, gdy czasami do terapii trafiają osoby no już takie praktycznie dorosłe, które mówią, że po prostu ja myślałam, że to jest normalne, że w ten sposób się zachowuje. Mówię Wam o przykładach z moich wykładów. To nie jest coś, co ja sobie, wiecie, zmyślam. Że to jest trochę tak, jak w DDA mamy pewne normy, zresztą w DDA czterokrotnie wzrasta ilość aktów przemocowych, w tym przemocy seksualnej, dodam, ale to nie dotyczy tylko DDA, gdzie mamy dorosłe dzieci alkoholików, czyli to jest oczywiste, no tam to przecież musi być. Nie, nie, nie. To jest także problem tak zwanych domów normalnych, których byśmy się właściwie nigdy nie spodziewali takich rzeczy. Powiem Wam taki przykład właśnie z wykładu, że jedni ludzie poszli ze swoim dzieckiem do swoich bardzo dobrych znajomych, żeby odwiedzić ich. I ci ludzie po prostu przyjęli ich i tam właśnie urodziło się im nowe dziecko. No więc jedno dziecko rozmawia z drugim, że no mamusia tutaj daje mleczko i karmi moje dziecko, nie? I drugie dziecko mówi, ale mój tatuś też daje mleczko.
I inny tatuś stał wtedy pod drzwiami i wiecie, i no chcąc nie chcąc podsłuchał, prawda? No jakież było zdziwienie, jakie to tatuś daje mleczko i skąd dziecko tak dokładnie zna wszystkie szczegóły. Więc i tutaj rodzice oczywiście zareagowali odpowiednio, mama dziecka też zareagowała odpowiednio. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że właśnie z tych doświadczeń, którymi dzielimy się po wykładach, wynika, że w momencie, kiedy dziecko jest wykorzystywane seksualnie, matka reaguje, to bardzo często rodzina reaguje ostracyzmem wobec niej. I to są niezliczone historie, że pomimo realnych dowodów, że tak powiem, i fizycznych, no i przeprowadzonego wywiadu, rodzina jakby nie chce się pogodzić z tym faktem, tak, że ojciec jest właśnie tutaj taką osobą. Dlatego też no, to są bardzo trudne tematy. Niemniej jednak taka prosta uważność jest tutaj bardzo ważna. I teraz jakie są zmiany w zachowaniu, takie typowe zachowaniu dziecka, które jest wykorzystywane seksualnie, które powinny zwrócić naszą uwagę? To są prowokacyjne i uwodzicielskie zachowania seksualne dziecka w stosunku do osób z otoczenia, czyli to jest takie dziecko, które wspina się na kolana osoby, która przychodzi i podejmuje, po prostu zaczyna masować pewne miejsca, zaczyna po prostu, no bo tak zostało nauczone, wiecie, to nie jest tak, że czasami ludzie mówią, no ktoś tam takie głupoty gada, że no bo dziecko uwiodło kogoś, nie? No tak, tylko to dziecko było najpierw nauczone tego, tak? Więc nawet jeżeli tak postąpiło wobec następnej osoby, to to było tylko działanie na takiej zasadzie, no jak będę ci to robić, to ty będziesz dla mnie miły, nie? Bo zazwyczaj było tak, że jeżeli tak nie będzie, no to się spotyka z bardzo różnymi konsekwencjami, a poza tym dziecko nie wie. Dziecko myśli, że to jest nie taka droga, ale na to bym już zwróciła uwagę. Nasilona masturbacja nieadekwatna do sytuacji, bo takie sytuacje napięciowe się zdarzają i dzieci tak reagują. Natomiast jeżeli dziecko reaguje bardzo silnie na każde napięcie w ten sposób, jest to jedna z opcji dodam, nie jedyna, do rozważenia. Erotyczna twórczość dziecka, czyli na przykład jeżeli, wiecie, bo dzieci no, rysują, nie? Różne rzeczy, nie? Ale jeżeli dziecko tak dosyć szczegółowo rysuje na przykład tam siebie i na tym rysuje tam jakiegoś wielkiego penisa i coś takiego, No to wtedy przynajmniej trzeba byłoby się przyjrzeć temu, nie? Chociaż oczywiście dodam, że ja słyszałam też z drugiej strony takie opowiadania, że czasami odebrano twórczość dziecka jako seksualną, a wystarczyło tylko dziecko zapytać, że tak naprawdę to nie było wcale to seksualne, tylko to były na przykład jakieś tam, nie wiem, opakowania na śmieci albo coś takiego, bo tutaj tak samo na naszych studiach zalecają bardzo dużą ostrożność i po prostu zwykłe dopytywanie dziecka, kochanie, a co to jest dla ciebie i tak dalej, i tak dalej, nie? Następna rzecz to jest agresja seksualna wobec innych dzieci. I rzeczywiście po prostu to są zachowania seksualne 5-6-latek, na przykład wie, co znaczy 6 na 9, zna takie rzeczy, że no, raczej trudno jest je znać, prawda, dla takiego dziecka. I też właśnie zaczyna zaczepiać inne dzieci, uważając, że to jest normalne po prostu zachowanie. Ja miałam kiedyś taką właśnie, no konsultowałam taki przypadek, który trzeba było potem oczywiście przekazać dalej, gdzie taka mama bardzo zszokowana, jej dziecko wpadło w psychozę, no, prezentowało tak dziwaczne zachowania i w końcu jej się udało dotrzeć do tego, że ona poszła na sleepover do koleżanki, która po prostu ją straumatyzowała, bo normalnie zaczęła się do niej no, dobierać, nie? Od pocałunków przez miejsca intymne, a ona była tak sparaliżowana, jeszcze taka trochę spokojna introwertyczka, zanim, wiecie, w ogóle zareagowała. Ta jej jeszcze oczywiście powiedziała, że to jest taka zabawa i my się tak bawimy i to tak normalne jest, wiecie, bo to jest po prostu niesamowite, że dziecku można wmówić, że czarne to jest białe, że wiecie, góra to jest dół i że to jest normalne, że się tak ludzie zachowują, a to jest bardzo, bardzo trudne, nie? I potem mamy angażowanie rówieśników i młodszych dzieci w nieadekwatną do wieku aktywność seksualną. Czyli dokładnie ten przykład, tak? O którym ja dzisiaj mówiłam. Czyli tak, to naprawdę jest bardzo, tutaj jest bardzo dużo takich przykładów przegapienia rzeczy oczywistych. Czy w szkołach, czy nawet gdy dziecko zgłaszało, że w szkole matka no, daje dziecko komuś, nie? W zamian za pieniądze, to bardzo często było to bagatelizowane. Czasami te historie we mnie wzbudzają coś takiego, że przecież była cała klasa, był wychowawca, było tylu rodziców, których nie mogło jakby za... Dzieci też między sobą pewne rzeczy mówią, chociaż zazwyczaj te dzieci, które są wykorzystywane seksualnie, właśnie za dużo nie mówią, ale W domu. Natomiast te dzieci, które są w klasie, bo takie rzeczy też się zdarzają, że w klasie pewne rzeczy się dzieją, to tutaj jedna z moich widzek na Instagramie napisała mi, że w trzeciej klasie miała taką sytuację, że tam chłopcy no po prostu masakrycznie obmacywali dziewczynki, po prostu zachowywali się dramatycznie. No i wychowawczyni, zresztą matka jednego z prowodyrów, powiedziała, że dziewczynki sprowokowały chłopców do takich zachowań. Więc tutaj i zastanawiam się, gdzie są rodzice, nie? Bo w momencie, kiedy by coś takiego dotknęło moje dziecko, to po prostu ja bym zrobiła z tego taką aferę, że to nie byłoby w ogóle opcji, żeby ktoś jakby, wiecie, to zbagatelizował, nie? To po prostu mi się nie mieści w głowie, dlatego myślę, że tak bardzo ważne są te informacyjne rzeczy, nie? Żebyście po prostu wiedzieli, że jeżeli dziecko w klasie jest bardzo agresywne seksualnie, to być może ono jest same obiektem przemocy seksualnej, co nie zmienia faktu, że nasze dzieci trzeba, swoje dziecko trzeba bronić, a temu dziecku jakby zapewnić adekwatną pomoc, zwrócić uwagę. Natomiast nasze dzieci muszą być ochronione od tego. I tutaj następny slajd z moich studiów, psychologiczny obraz dziecka krzywdzonego, jakie objawy mogą wystąpić u takiego dziecka. Więc powiem tak, tylko w skrócie, bo tu już będę kończyła, ale tak, afektywne, czyli dwubiegunowe. Nie wiem, czy wiecie, że mam inny slajd tutaj ze studiów, zaraz do niego zajrzę, że aż 71% ludzi z borderline było nadużywanych fizycznie, 67% było ofiarami wykorzystania seksualnego, 62% było świadkami przemocy domowej. Czyli spójrzcie, jaki wpływ na powstanie borderline ma wykorzystanie seksualne i jaki procent tych ludzi było wykorzystywanych seksualnie, co prowadzi oczywiście do tego głębokiego zaburzenia. Oczywiście mogą być objawy behawioralne, czyli w zachowaniu, tak, czyli te dzieci mogą być przesadnie lękliwe, przesadnie nieśmiałe, przesadnie agresywne i tak dalej, i tak dalej. Poznawcze, no, mają problemy z koncentracją, mają problemy, no wiecie, cały mózg jest zaburzony, dziecko jest straumatyzowane. Objawy złożonego PTSD, czyli CPTSD, czyli wtedy, kiedy trauma się powtarza, kiedy to ma, wiecie, stały przebieg, to jest takie kompleksowe wtedy PTSD, nie? No i oczywiście wszelkiego rodzaju zaburzenia psychologiczne są na temat badania Cohena, Mannarino, Deblingera z 2011 roku. Dzieci te odczuwają bardzo duży poziom lęku, strachu, niepokoju, wstydu, bezradności, smutku i nieufności. No trudno się dziwić, jeżeli ci, którzy powinni opiekować się dzieckiem, nie? I, że tak powiem, wykorzystują je, no to to jest już jakaś sytuacja dramatyczna. Co robi? Jak się zachowuje takie dziecko? Jest bierne, ma kłopoty w nauce, to jest to, o czym Wam mówiłam.
Izoluje się, ma problemy z koncentracją i uwagą, używa środków odurzających, no bo ileż można znieść tego cierpienia, uciekamy od cierpienia, nie? Jeden z elementów ucieczki jest między innymi nadużywanie środków odurzających, przejawia zachowania agresywne. Co myśli takie dziecko? Myśli, zobaczcie, jak to takie coś wpływa na samoocenę. Czyli myśli tak, jestem do niczego, to moja wina, inni mają lepiej, ludzie są źli, jestem nieudacznikiem, nikt mnie nie kocha. I to jest tak zwany psychologiczny portret dziecka krzywdzonego. Kochani, będę kończyć, ale tak. Chciałabym, żebyście tą wiedzę na ten temat przekazali możliwie jak największej ilości osób, bo najbardziej dziwi mnie to w tych historiach, które słyszę na moich studiach, a słyszę je od praktyków. Posłuchajcie, to nie tak sobie, to nie jest tak z czapy wzięte, tylko po prostu od ludzi, którzy mają na co dzień kontakt. Wszyscy mówią, że jest tak dramatyczny poziom edukacji na ten temat, edukacji, że po prostu nikt nie reaguje, że dziecko czasami w otwarty sposób mówi, ta osoba mnie krzywdzi, że na przykład do brata przychodzi kolega i on molestuje to dziecko, że czasami wujek zajmuje się dziećmi i on przychodzi, molestuje, tak? Albo no, zdarza się też, że jest to dziadek, że jest to ktoś tam i ludzie wolą zamknąć tą sytuację, to jest takie tabu, uniknąć jej i udawać, że jej nie ma, niż po prostu reagować. Ja uważam, że w bardzo wielu tych sytuacjach wystarczyłoby powiedzieć, posłuchaj, nie musisz być bezczynny, odpowiednio, nie wiem, wiecie, zareagować u pedagoga, u psychologa, przecież te dzieci bardzo często są zabierane potem do pieczy zastępczej. Jest możliwość pomocy, nie? Przynajmniej w jakimś zakresie. Oczywiście to, do czego do Was nie namawiam, to jest to teraz, żeby tylko chodzić i śledzić i podejrzewać wszystkich, bo osobiście sądzę, że w Polsce mamy bardzo dużo bardzo dobrych rodzin, które na swój sposób doskonały, niedoskonały wychowują swoje dzieci, ale nie maltretują ich seksualnie, nie? To po prostu to nie jest w ogóle tak. Natomiast myślę, że bardzo wiele takich sytuacji i bardzo wiele z tych dzieci można byłoby uratować z bycia w przewlekły sposób w takim środowisku, gdyby po prostu w sposób adekwatny zareagować na tą, moim zdaniem, okropną rzecz, która wobec nich się dzieje.
Kochani, to na tyle. Oczywiście, jak zwykle na moim kanale, proszę Was o łapkę w górę, naciśnijcie dzwoneczek, zostawcie subskrypcję. No i oczywiście proszę Was o komentarze na ten temat. Czy mieliście sami takie sytuacje w takim życiu? Czy może obserwowaliście takie sytuacje w życiu? Czy uważacie, że jest wystarczająca edukacja na ten temat w naszym kraju? I jakie widzicie potrzeby w tym zakresie? Kochani, do zobaczenia. To na tyle.